Żebyście złapali kontekst, chcę Wam pokazać, co znaczy dobry lead B2B, jak go zdefiniować. Następnie skupimy się nad tym, jak kwalifikować leady B2B w praktyce. Poznamy różnicę pomiędzy dobrym leadem a złym leadem i na samym końcu, co oznacza dobra kwalifikacja leada B2B w ujęciu takim biznesowym i firmowym. W związku z czym za chwilę Państwa przeprowadzę przez taki proces. I tak jak wspomniałem na samym początku, dlaczego w ogóle mówimy o leadach B2B i po co w ogóle jest ten wątek poruszać? Dlaczego? Dlatego, że na samym końcu tego procesu chcemy pozyskać klienta. Chcemy to robić najszybciej i najskuteczniej, przy możliwie jak najmniejszym koszcie. I tu jest właśnie całe, całe wyzwanie, mianowicie handlowcy poświęcają mnóstwo czasu na różne leady, różne kontakty, różne spotkania i mnóstwo aktywności. To się wiąże z kosztem, bo jak każdy handlowiec to jest oczywiście inwestycja, ale też z drugiej strony biznes, z biznesowego punktu widzenia to przede wszystkim też koszt, który musi na siebie zarobić. Dlatego, że jego praca polega na weryfikacji klientów i finalizacji umów. Żeby zrobić to skutecznie, żeby ten success rate, o którym często mówimy, był jak najwyższy, musimy skupić się na dobrych leadach. I teraz, co to jest dobry lead?